Z Tarnowskich Gór.
Miasto Ruda Śląska wspólnie ze Śląską Telewizją Miejską, Śląskim Oddziałem Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich oraz warszawskim Radiem WNET zorganizowały debatę pod hasłem Tożsamość Śląska.
Trzech wujków księży zginęło w Dachau. Przyjaźnie.
Do udziału w tym wydarzeniu zaproszono liczne grono osób mających wpływ na życie regionu, w tym polityków i to nie tylko tych lokalnych, osoby związane z działalnością kulturalną, społeczników oraz mieszkańców Śląska, szczególnie tych młodych, którym zależy na rozwoju regionu. Celem konferencji było przede wszystkim zjednoczenie wielu środowisk wokół spraw ważnych dla Śląska i doprowadzenie do rzeczowej dyskusji całego spektrum postaci, m.in. świata polityki czy kultury na tematy związane z regionem.
Jest w Miejskim Centrum Kultury.
Debatę prowadził redaktor Krzysztof Skowroński, prezes Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich.
Śląska Telewizja Miejska.
Konferencja podzielona została na trzy części. W pierwszej z nich o tematyce naukowo-historycznej debatowali profesor Zygmunt Woźniczka, profesor Ryszard Kaczmarek oraz redaktor Piotr Semka.
My musimy tutaj, dyskutując o tej tożsamości, widzieć to, co było, ale patrzeć na to, co będzie i co jest teraz.
Powiedział pan, że przyczyną namiętności w sporze historycznym jest polityka. A czy mógłby pan określić, na czym polega próba tej redefinicji pojęcia śląskości? Na czym polega? Gdzie ona jest? W których miejscach? W których punktach? Co podlega pana zdaniem zafałszowaniu?
Wie pan, to jest tutaj zależne od punktu widzenia. Ja bym może nie stawiał tego na zasadzie takiego aż zafałszowania, ponieważ inaczej postrzega się historię, czy postrzega się pewne rzeczy z różnych punktów widzenia. Inaczej postrzega to często historyk niemiecki, często postrzega to historyk, który definiuje się w jakiś sposób jako taki, powiedzmy, historyk tutaj śląski, inaczej postrzega się pewne rzeczy w Warszawie. I to jest, poza tym, to jest kwestia prowadzenia polityki historycznej.
Kolejna część dyskusji poświęcona była zagadnieniom społeczno-kulturalnym. W tym miejscu głos zabierali ksiądz prałat Stanisław Puchała, muzyk Paweł Kukiz, multiinstrumentalista Józef Skrzek i były wojewoda śląski Marek Kępski.
Kiedy myślę o Śląsku, to sądzę, że to jest ziemia i ludzie. Bardzo dziękuję panom, którzy dopowiadali ten stolik historyczny, bo wydaje mi się, że podkreśliliście rzecz jedną zasadniczą, że kiedy mówimy o Śląsku, mówimy o Ślązakach, czyli ludziach, którzy tutaj mieszkają, którzy z historii tej ziemi się biorą. Polityka sprawia, że są podziały. Ale kiedy myślę o mojej rodzinie, my zawsze godali po śląsku, ale rzykali po polsku.
Chciałem nawiązać do słowa tożsamość, ale jako do opowieści, do pewnej narracji, która jest opowieścią.
Dla nas, dla naszego pokolenia ważną narracją tego regionu jest solidarność. Państwo na pewno doskonale sobie przypominacie, że w trakcie różnych, wielu dziesiątków tysięcy zebrań na różnych szczeblach w tym regionie nigdy nie było żadnego podziału na Ślązaków i Goroli. Dla nas tą tożsamością jest 13 grudzień i jego konsekwencje, czyli 16 grudzień, kopalnia Wujek. Proszę sobie odpowiedzieć na pytanie, ilu z zamordowanych na kopalni Wujek leży tu, na naszej śląskiej ziemi, a ilu leży poza granicami województwa. To jest nasza opowieść, to jest nasza tożsamość i moja też. Ja się z tym identyfikuję. To a propos historii, może tej najnowszej historii Polski. Myślę, że do takiego przykładu powinniśmy chyba jednak nawiązywać.
Trzecia odsłona debaty poświęcona była sprawom politycznym. Udział w tej części dyskusji wzięli poseł Wojciech Szarama z Prawa i Sprawiedliwości, poseł Andrzej Gałażewski z Platformy Obywatelskiej, członek zarządu województwa śląskiego Jerzy Gorzelik z Ruchu Autonomii Śląska, radny Sejmiku Województwa Śląskiego Michał Wójcik z Solidarnej Polski, a także były wiceminister przemysłu i handlu oraz gospodarki Jerzy Markowski z Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Po każdej części debaty publiczność mogła zadawać pytania prelegentom lub prezentować swój pogląd na omawiany temat. Wystąpienia publiczności często były bardzo emocjonalne i nawiązywały do trudnych faktów z historii regionu. W trakcie trwania debaty każdy z jej uczestników mógł również podzielić się swoim poglądem na temat naszej małej ojczyzny w Heide Parku pod hasłem „Kocham Cię, mój Śląsku”. W tym miejscu właśnie przekazywano bardzo osobiste refleksje na temat regionu i przywiązania do śląskiej ziemi.
Gdybym tego Śląska mojego nie kochał, to nie mieszkałbym na Śląsku Opolskim, nie wyobrażam sobie życia gdzie indziej. Jeśli zaś chodzi o sprawy autonomii śląskiej, uważam, że żadne absolutnie odgórne czynniki nie powinny decydować o tym, czy Śląsk jest autonomiczny, czy jest niemiecki, czy jest polski, czy czeski. O tym powinni decydować mieszkańcy, o tym powinni decydować obywatele, a żeby obywatele mogli decydować, należy zmienić prawo tak, by obywatel mógł bezpośrednio wypowiedzieć się w swoich własnych najważniejszych sprawach, sprawach swojej tożsamości, sprawach swojej przynależności. A do tego niezbędna jest zmiana ordynacji wyborczej na jednomandatową. Nie powinno być tak, że ktoś odgórnie decyduje, czy ja jestem Ślązakiem polskim, Ślązakiem niemieckim, czy Ślązakiem czeskim, czy Ślązakiem ukraińskim, czy jakimkolwiek innym, to ja mam się określić. I to cała filozofia.
Jak się okazało, chyba po raz pierwszy udało się doprowadzić do dyskusji na temat Śląska bardzo szerokie grono osób, nie tylko zajmujących się historią regionu. Każdy, kto chciał zabrać głos w dyskusji, mógł to uczynić i wyrazić swoje opinie w wielu ważnych kwestiach. Pełna relacja z konferencji Tożsamość Śląska wkrótce na naszej antenie.
Tożsamość.